Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. W ten czwartkowy poranek. Kochani, dzisiaj kontynuujemy nasze rozważanie z pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian z 13 rozdziału. Zmierzamy już pomału ku końcowi. Myślę, że jeszcze piątek, sobotę rozważymy tutaj te fragmenty, te wersety, które chciałbym z Wami rozważyć w Słowie na dobry dzień. A od przyszłego tygodnia, jeżeli Pan pozwoli, będziemy rozważać inne fragmenty Bożego Słowa, które gdzieś poruszą moje serce. A może macie fragmenty, które chcielibyście, żeby były rozważane na Słowie na dobry dzień, albo tematy, które moglibyśmy też poruszyć, to możecie pisać w komentarzach na dole. Będę starał się w miarę możliwości i umiejętności na nie odpowiedzieć lub rozważyć je w Słowie na dobry dzień. A dzisiaj, zanim zaczniemy czytanie Bożego Słowa, tych fragmentów, tych wersetów, tego wersetu, który chciałbym dzisiaj z Wami rozważyć, to zróbmy sobie taki test i zadajmy sobie pytanie, jaka jest moja miłość? Jaka jest Twoja miłość? Na podstawie dzisiejszych fragmentów odpowiedzmy sobie na to pytanie, jaka jest moja miłość? A więc przejdźmy do 7 wersetu i tutaj Paweł mówi, wszystkiemu wierzy, ze wszystkim wiąże nadzieję, wszystko potrafi przetrwać. Miłość, której źródłem jest Bóg, wszystkiemu wierzy, ze wszystkim wiąże nadzieję, wszystko potrafi przetrwać. Wierzyć to znaczy ufać. Zobaczcie, jak trudno jest nam dzisiaj ufać drugiemu człowiekowi. Jak trudno jest nam zaufać człowiekowi, który już kiedyś zawiódł nasze zaufanie. Ale zaufanie jest potrzebne w życiu chrześcijanina. Zaufanie jest potrzebne w życiu chrześcijanina w stosunku przede wszystkim do Pana Boga. Musimy ufać i wierzyć w to, że Bóg jest przy nas, że nas prowadzi, że chce dla nas dobrych rzeczy, że mamy Mu wierzyć i iść i ufać temu, co On do nas mówi w Bożym Słowie. Ale zaufanie też do drugiego człowieka też jest ważne w życiu chrześcijanina. Potrzebujemy ufać sobie nawzajem w życiu kościelnym, w życiu małżeńskim, w życiu rodzinnym. Potrzebujemy takiej przestrzeni, w której będziemy mieli taką odrębność i samodzielność. Brak zaufania w naszym życiu, myślę, że wielu z nas może się z tym zgodzić, jest taką kulą u nogi, która się za nami ciągnie i nie pozwala nam właściwie żyć. A Boże Słowo mówi, Paweł mówi nam, że miłość, której źródłem jest Bóg, ufa, wierzy, daje taką przestrzeń do samodzielności i odrębności. Drugi fragment, druga rzecz, o której mówi Paweł, to miłość, która wiąże nadzieję. Ze wszystkim wiąże nadzieję. Bardzo długo zastanawiałem się nad tym fragmentem Bożego Słowa.
I myślę, że łatwo to jest odnieść do takiego związku małżeńskiego, który skupia się na tym, co dobre. Zobaczcie, że jeżeli w małżeństwie jest zaufanie, to również jest nadzieja na to, że jeżeli zdają się jakieś trudności, powstają jakieś trudności, to sprawy nie zostają zamiatane pod dywan, ale próbuje się je rozwiązać z taką, może jest to trudne, ale robi się to z delikatnością i ze zrozumieniem do drugiej osoby. I podobnie jest w naszym życiu chrześcijańskim. Kiedy mamy nadzieję, to skupiamy się na tym, co dobre, na tym, co przed nami. Mamy nadzieję na to, że te rzeczy, które spotkały nas, czy te trudności, które musimy przejść, one nas wzmocnią i dają nadzieję na to, że przejdziemy je, bo jesteśmy z naszym Panem i Zbawicielem, a więc damy radę pokonać te trudności, które przechodzimy. I trzecia rzecz, o której mówi Paweł, wszystko potrafi przetrwać, przetrzymać. Miłość, której źródłem jest Bóg, wszystko potrafi przetrzymać. A więc Bóg daje nam taką miłość, która potrafi być zdolna do pokonania wszelkich trudności. Miłość ponad wszystko. Niektórzy mówią, że miłość ponad wszystko nie jest dobra, ale myślę, że jeżeli źródłem miłości ponad wszystko jest Bóg, to jest ta dobra miłość, która potrafi pokonać wszelkie trudności, które spotyka na swojej drodze. Miłość, która wszystko przetrwa, która wszystko przetrzyma, to miłość, która umie znieść cierpienie, umie znieść zranienie, umie znieść niezrozumienie. Miłość, która potrafi to wszystko przetrwać, a zarazem nabrać siły i nadziei na to, że to jest tylko chwilowe. Dlatego, kochani, dzisiaj w Słowie na dobry dzień, troszeczkę dłuższym, chciałbym, żebyśmy właśnie na podstawie tego, co Paweł napisał, odpowiedzieli sobie na to pytanie, jaka jest moja miłość? Czy moja miłość jest miłością, która ufa, która pokłada nadzieję, która ma nadzieję? Czy jest miłością, która potrafi przetrwać wszelkie trudności, mimo doświadczeń, mimo cierpienia, mimo niezrozumienia, mimo zranień? Jaka jest Twoja miłość? Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro. Jeżeli Bóg pozwoli, zwidzimy się jutro w Słowie na dobry dzień.